Ja bardzo się cieszę, kiedy takie wspaniałe imprezy trafiają się naszemu miastu i bardzo jestem wdzięczna Polskiemu Związkowi Żeglarskiemu, że wrócił z tak ważnymi, tak wysokiej rangi regatami, mistrzostwami Polski.
Kalina Wilandt i Jakub Kaźmierczak, mistrzowie Polski U13 w Bic Techno 293. Powiedzcie mi, jaki jest patent na to, żeby tak dobrze popłynąć Mistrzostwa Polski i ile musicie trenować?
Ogólnie to bardzo ważny jest start, ale potem też praca na halsówce, na różnych kursach i po prostu pilnowanie grupy, a trenować, my trenujemy 4 razy w tygodniu.
Ja trenuję 2,5 roku. No generalnie potrzebne są dobre starty, pompa i jeszcze raz pompa.
Mieliście oboje bardzo dobry sezon, bo całkiem niedawno zdobyliście medale. Kalina złoty, a Kuba srebrny w Mistrzostwach Świata na Balatonie. Jak tam się żeglowało i na ile tam starty w takich międzynarodowych regatach potem procentują w takim pływaniu w Polsce?
Po pierwsze na Mistrzostwach Świata było też bardzo dużo osób i tam już o wiele wcześniej trzeba było się ustawiać na linii startu i było też o wiele bardziej tłoczno i trudniej mieć ładniejszą pozycję. I do Polski to o wiele tutaj jest taka wielka przestrzeń tak naprawdę i o wiele lepiej się tutaj startuje.
Tomasz Kledzik, prezydent Stowarzyszenia Klasy Latający Holender, tuż po starcie w Mistrzostwach Polski. Powiedz nam, jak wygląda w ogóle klasa Latający Holender w Polsce, jaki jest stan tej klasy? No jest to była klasa olimpijska, jak to teraz wygląda? Czy dużo ludzi się ściga, czy chcą się ścigać na Latającym Holendrze?
Załogi chcą się ścigać i ścigają się, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Mamy tutaj na Mistrzostwach Polski 11 polskich załóg, jedną z Niemiec. Zamykamy tutaj też cykl Pucharu Polski, gdzie mieliśmy w tym roku 4 imprezy. Jeśli chodzi o klasę w Polsce, mamy bardzo dynamiczny rozwój, jeśli chodzi o poziom. Ilościowo może nie jest dużo nowych łódek, natomiast te, które są, zaczynają się liczyć w Europie i to nas przede wszystkim bardzo cieszy.
Jak te warunki w Pucku tutaj 3 dni rozpieściły?
Warunki są przespaniałe i chyba nikt sobie tak nie mógł tego lepiej wymarzyć. Małe Hawaje, wiatr, ciepło, wszystko piękne, Puck jak zwykle piękny, także nic więcej nam nie potrzeba.
Michał Strumnik, mistrz Polski w klasie OK Dinghy. Od samego początku w zasadzie pewnie prowadziłeś te regaty. Jak ocenisz swój występ tutaj w Pucku?
No i obroniłem tytuł mistrza Polski zeszłoroczny. Jest to mój drugi tytuł w tej klasie. Bardzo się cieszę z tego powodu. No, nie powiem, że było łatwo. Od początku trzeba było się pilnować. Wczoraj miałem moment zawahania i stracenia swojej koncentracji, przez co no niestety miałem falstart. Trochę tych punktów przybyło, więc dzisiejszy dzień podchodziłem już z dużą ostrożnością. Nie startowałem tak jak powinienem i no, pilnowałem swoich wyścigów, żeby tylko dojechać tak naprawdę dobrze do mety, a udało się dojechać dwa razy na drugim miejscu i utrzymać prowadzenie.
A jak w Polsce wygląda stawka w OK Dinghy? Czy trenujecie razem, czy często spotykacie się na regatach?
Stawka jest coraz silniejsza, flota się uzbroiła bardzo mocno. W tym momencie mamy 8 łódek już topowych, jeżeli chodzi tutaj o stan techniczny i stan łodzi. Są bardzo dobrze żeglarze, no trzeba się pilnować, bo przychodzą cały czas nowe twarze. Niektórzy odchodzą, niektórzy przychodzą, no cały czas nas tutaj się utrzymuje stała grupa zawodników. No spotykamy się na regatach w Polsce, nie ma ich tutaj za dużo, głównie przy okazji regat PZŻ-owskich, tak, ale też jeździmy sporo za granicę i tam również się spotykamy.
Dla nas to jest też jakby informacja o tym, że warto robić pewne rzeczy w kierunku rozwoju żeglarstwa, że warto rozwijać infrastrukturę. Tutaj przewinęło się około 700 żeglarzy i ich trenerów, którzy pamiętają Puck sprzed 20-30 lat. I bardzo miło mi słyszeć, kiedy mówią, że Puck znowu stał się takim żeglarskim rajem, że tutaj warto cumować, warto rozgrywać różnego rodzaju imprezy.